Zainteresowany. I tropu. Jego, że tak powiem, najdoskonalszym wykorzystaniem, którą on się może pochwalić, to jest odnalezienie starszej kobiety chorej na Alzheimera, która wyszła z domu koło mniej o północy. Szedłem za tym psem około pięciu sześciu kilometrów lasem. Pies stanął, słyszałem, że kobieta woła, że do północy. Wyszła kobieta, zgubiła się sześć kilometrów, praktycznie pies szedł lasem i sprowadził. Różne warunki są ku temu sprzyjające, jeżeli ktoś ma psa, pies bardziej zainteresowany jest. Specyficzny zapach potu, psy rozróżniają, gdy się boimy, gdy się cieszymy, gdy jesteśmy agresywni, w ten sposób też psy reagują. Nie są to tylko psy policyjne, tylko wszystkie psy generalnie. Pies ma kilkadziesiąt razy, kilkadziesiąt razy bardziej wyczulony węch niż człowiek. Już. Dzisiaj jest spokój na patrolu. Psy w policji są do różnych specjalności. Są psy patrolowo-tropiące, są psy na wyszukiwanie strat ludzkich, są psy na materiały wybuchowe, na bomby, na narkotyki. Różne rasy, różne specjalności. Owczarki niemieckie najbardziej sprawdzają się do patroli. No jest taka prawda, powiem to z doświadczenia, że w sytuacjach, w których nieraz się spotkałem, gdzie było nas dwóch, trzech policjantów, autokar kibiców albo pięciu weekendowych, że
Nie merdaj tym
No to niech se merda, no co, no po to go ma.
tak powiem, ludzi, którzy nie stosowali się do poleceń. Jak dwóch, trzech, pięciu, dziesięciu policjantów jest, to większa grupa niejednokrotnie kończyło się na, na środkach przymusu. Jak ja idę sam z psem, to i trzydziestu kibiców nie wie, bardziej się boi niż dziesięciu policjantów umundurowanych, uzbrojonych. Każdy się boi zwierzęcia, nie wie jak, za, jak zareagować, jak za... Dlatego pies jest bardziej wydatny niż kilku funkcjonariuszy. Oczywiście czasami mu też się może nie chcieć, tak jak człowiekowi. Pies w policji tresowany jest przez pięć miesięcy. Na początek wybiera się kandydata do pracy z psem policyjnym. Podstawa to ktoś nie może być uczulony na sierść, bo są ludzie uczuleni na sierść nawet. Mieć predyspozycję do tego i wybieramy pieska. Psy, ten akurat pies został zakupiony siedem lat temu, kosztował pięć tysięcy dwieście pięćdziesiąt złotych dopłaty od hodowcy. Wyjechałem z tym psem pięć miesięcy na szkołę do Sułkowic. Jest to pod Warszawą. Tam, gdzie kręcili psa cywila, te same poligony, te same przeszkody. To, co jest w filmie Przygody psa cywila, na tej szkole kręcili. Są nowe przeszkody, wymienili. Pięć miesięcy, dzień w dzień po osiem godzin, pięć dni w tygodniu. W szkole się z tym psem nic więcej nie pracuje. Bo ten pies na początku nie potrafi nawet chodzić przy nodze. Yy, nie ma posłuszeństwa. Posłuszeństwo trzeba mu wyrobić chęć do pracy, do pokonywania śladów, agresję, pokonywanie przeszkód.
Tak. Chodź, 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 chodź. Nie machaj tak.
W jego latach świetności przeszkodę dwa metry dwadzieścia przeskakiwał bez niczego.
Ale tam gdzie on ci skoczy.
Jak mu pan nie da polecenia, to nie skoczy.
Przed chwileczką pies usiadł, pies zawarował.
Chodź, chodź.
No są to komendy podstawowe, na które psa trzeba wyuczyć, powinien obserwować, być zainteresowany, co się dzieje.
Brutus sobie skoczy.
Jest ruch, jest hałas, on jest pobudzony. No tak jak mówię, troszeczkę związane jest to z kilkuletnim stażem jego na meczach i na agresję jest bardziej wyczulony.
Patrzcie, co się dzieje. Tyle ludzi patrzy na niego.
Waruj.
O, proszę. Widzisz, jaki posłuszny?
Nauka psa to nie jest jakaś specyficzna, jakaś taka zdolność, nie wiem, coś, co, umiejętność, którą trzeba osiąść, bo ja na początku, gdy zdecydowałem się, że będę pracował z psem w policji, też, mimo że miałem jakieś tam psy w domu za młodu, za młodu, nie wiedziałem, jak postępować.
Chodź.
Tam jest instruktor, ale każdy bardzo dobrze może każdego psa w domu wychować, nauczyć różnych komend. Troszeczkę inaczej wygląda specyfika szkolenia psa policyjnego, bo on ma uczyć, uczony być agresją atakować. Gdyby ktoś podszedł teraz z tyłu do, do mnie i mnie klepną przewrócił, to on ma, za przeproszeniem, tak opanować tego osobnika, aż ja mu powiem dosyć. No jest to pies, który ma bronić, jest to pies, który w sytuacji, gdy jest osoba, która ucieka, ma niebezpieczne narzędzie, wiadomo, policja ma pałkę, ma gaz, ma kajdanki, ostatecznością jest broń palna. Jest to ostra amunicja, nie ma jakiejś tam ostrzegawczej, ślepej, nic takiego. Gdy w sytuacji